Marcin, mamy okazję być dzisiaj na seminarium. Kto jest gościem, kogo dzisiaj gościsz u siebie tutaj w grupie?
Stało się tak, że staliśmy się światową stolicą M D S-u, główną kwaterą przez kilka dni, dlatego że gościmy twórcę tego systemu, Freda Mastro. Więc dla naszej światowej społeczności jest to wielki dzień, szczególnie że czasy są trudne i COVID spowodował zawieszenie i przeniesienie wszelkiego tego typu imprez. Tym niemniej się cieszę, że mamy najwytrwalszych gości z kilku krajów świata. No i oczywiście do, dopinając wszystkich reżimów sanitarnych, walcząc z wszelkimi utrudnieniami, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Jesteśmy tutaj w dosyć licznej grupie.
No właśnie, COVID mocno utrudnia życie, utrudnia życie sportowe, utrudnia życie generalnie podróżowanie po całym świecie. Jak Ci się to udało, że naprawdę byłeś w stanie to zorganizować?
Jest to bardzo trudna i długa, długotrwała praca. Oczywiście można to zrobić wszystko na ura, ale my jesteśmy organizacją, która ma dawać ludziom bezpieczeństwo, więc nie widzę, żebyśmy... Czy inaczej, jest wiele spiskowych teorii. My nie rozmawiamy o kowidzie, nie rozmawiamy o tym, czy Ziemia jest płaska, czy nie. Szanujemy obowiązujące prawo, bo to, to jako organizacja przestrzegamy w każdym z krajów, gdzie działamy. Więc robimy wszystko dostosowując do norm prawnych Unii Europejskiej, Polski. Było szereg utrudnień, a wiele osób po prostu chociażby nie przyleciało, bo zostały zawieszone loty, tak jak na przykład z Francją w ostatnim czasie, i nie było już możliwości tego zmienić. Niemniej przestrzegając tego wszystkiego krok po kroku, dopinając, budując relacje, mailując, przebukowując bilety, zmieniając hotele, organizuję eventy tego typu od dwudziestu lat. Ten był najcięższy i jest najcięższy, bo skończy się dopiero w poniedziałek. Ale to serce rośnie, że się udało. Po prostu walczymy z tym. My mamy takie robocze hasło na ten rok. Wataha silniejsza niż COVID, więc tego się trzymamy.
No i Wataha naprawdę dopisała, mimo tych wszystkich trudności jest sporo osób. E, Powiedz, co, co, co jest w programie seminarium?
A my skupiamy się na samoobronie i bezpieczeństwie. Bezpieczeństwie w szerokim tego zrozumieniu, czyli patrzymy od nas od strony profilaktyki, psychologii, komunikacji werbalnej, niewerbalnej. Sam konflikt fizyczny, czyli to, co teoretycznie wasz widz widzi w klatce czy w ringu, dla nas jest na samym końcu. My staramy się tym zarządzać. E, samoobrona jest czymś, czego nie zaplanujemy. E, to, co powiedział Mike Tyson, jeżeli masz plan, jak pierwszy raz cię trafię, to <laughs> twój plan się rozsypie. E, I podobnie wszystkie złe sytuacje dzieją się zawsze teraz. Nie możemy się przygotowywać. Fred ma taki sposób prowadzenia warsztatów, że dostosowuje program do uczestników, patrzy, co, gdzie są największe problemy, gdzie jest najwięcej pytań, więc o ile kursy instruktorskie mają swoje kurikulum, o tyle otwarte seminaria nie mają. I to jest To bardzo lubimy, bo zapraszamy ludzi bardzo często z innych sztuk walki. Często pojawiają się nie wyzwania, bo nie żyjemy w świecie, żeby udowadniać, czyje kung fu jest lepsze, ale pojawiają się pytania, pojawia się polemika, która nas rozwija, a i z chęcią to, tą rozmowę podejmujemy. Więc jakby nie ma ścisłego programu nigdy.
A go- jakbyś miał przybliżyć sylwetkę naszym widzom e, Freda, gościa, głównego gościa seminarium.
A przede wszystkim e, ogromna charyzmatyczna osobowość, która e, no, jest alfa, takim prawdziwym samcem dla całej naszej organizacji, em, który stworzył potężną grupę ludzi tak różnych w różnych krajach, e, którzy mają tą samą pasję, e, zarówno z kręgów elitarnych służb, jednostek specjalnych, e, grup różnego rodzaju szybkiego reagowania, bezpieczeństwa, ochrony osobistej. Osoba, która całe swoje życie poświęciła sztukom walki, w pewnym momencie stwierdził, że urosło to coś do swojego systemu i trzeba wziąć za to odpowiedzialność, dlatego nie z powodu megalomanii, ale z powodu odpowiedzialności nazwał to swoim nazwiskiem. A nazwa defense, czyli obrona, nie jesteśmy systemem walki. Nie uważamy, że jesteśmy lepsi w walce, bo jesteśmy w niej gorsi. Dlatego, że jesteśmy gorsi, chcemy skończyć to na tyle szybko, żeby móc uciec. Więc nie zamierzamy się z nikim mierzyć, opowiadając, że jesteśmy w konfrontacji fizycznej, bo tam jesteśmy dużo słabsi, jesteśmy nieatletyczni. Zawodnik M M A trenuje cztery sześć godzin dziennie. Nasi adepci trenują <laughs> w tygodniu cztery godziny. Tyle, co ma każdy normalny człowiek. My staramy się dać im jakieś narzędzie, żeby mogli konfrontację każdą po prostu przetrwać. I ten program cały czas się rozwija, tworzy Fred. To pomysł otwartego trójkąta, ta otwarta część to jest nasz szacunek i nasza motywacja do nauki innych systemów sztuk walki. Przykładem znowu jest Fred. Tydzień temu odebrał czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu jako konsekwencja wieloletniej, czternastoletniej nauki. A więc szacunek do innych, cały czas się uczymy, cały czas się musimy rozwijać.
Podpatrujecie też e, dużo z innych stylów? Jak to wygląda?
Eee, tak, ale w sposób otwarty. Bardzo często organizujemy interdyscyplinarne warsztaty. Przykładem chociażby w zeszłym roku e, trylogia mistrzów w Belgii, gdzie Duke Marcaida, czyli ekspert filipińskich sztuk walki, e, Frans Truven, Arnis e, i Fred prowadzili razem zajęcia. E, mamy zajęcia razem z ekspertami boksu tajskiego, z ekspertami jiu-jitsu. I jeżeli kilka osób prowadzi razem, nagle w tym seminarium zaczyna tworzyć się fajny wspólny program, ale wszystko pod kątem oczywiście samoobrony. Więc mamy możliwość podpatrywać u naprawdę, no, mistrzem Freda, jeżeli chodzi o brazy-, brazylijskie jiu-jitsu, jest Flavio Behring, więc to niech będzie odpowiedź dla, dla tych, od, od kogo mamy szansę się uczyć. Jego uczniem e, jest regularnie. Georges Saint-Pierre przyjeżdża uczyć się noża, uczyć się samoobrony. Georges Saint-Pierre. Więc e, to działa zawsze w dwie strony. I mamy możliwość naprawdę spinania tego od świetnych ludzi, dlatego ja jestem cały czas tak pełen energii i pasji, bo e, dla mnie przede wszystkim jest bycie uczniem. Ja jestem zły, że nie mogę z nimi ćwiczyć, bo muszę to spinać i organizować, e, ale zawsze po prostu przede wszystkim musimy się uczyć, a dopiero potem nauczać innych.
No dobrze, a przypomnij mi w takim razie, przy- powiedz naszym widzom, jakby chcieli, z- zainteresowali się tematem, gdzie cię mogą znaleźć, gdzie prowadzisz zajęcia.
Teraz prowadzę zajęcia jak Chuck Norris wszędzie. E, ja mam klub na ulicy Towarowej w Warszawie, a, ale nie na razie póki plener nam pozwala, pracujemy plenerowo i to też nie ze względu na COVID, ze względu na to, że nasz program lubi realną sytuację. Inaczej ćwiczysz, inaczej reagujesz w ciemności, w świetle samochodu, kiedy podłoga jest śliska, kiedy jest to zwykły parking, a nie w doświetlonej sali, na bosaka, w gi. Z całym szacunkiem, tylko to nie jest samoobrona. Więc szukając realnych warunków, pracujemy bardzo dużo w realnych warunkach. Znajdziecie mnie na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie. Napiszcie, dostaniecie grafik zajęć, będziecie wiedzieć, gdzie jesteśmy, bo my często te lokalizacje zmieniamy. Nie chcemy się przyzwyczajać. Dzisiaj są takie czasy, że, przepraszam, użyję tego słowa, mamy makwityzację ludzi. Oni chcą mieć wszystko pod ręką, na tacy, i, a u nas trzeba się starać. I, i takich zapraszamy. Chcesz się starać, chcesz e, znosić niewygody i dyskomfort i trochę bólu, to my jesteśmy po to.